Cześć, witajcie, ja jestem RiCZKO, ze mną jest dkrawiec Podłoga.
Witam wszystkich.
Dzisiaj będziemy robić, jak zawsze, po raz sześćset sześćdziesiąty czwarty Skybase. Zwykły, bez broni. No, więc co? Możemy używać wszystkiego, wszystkie leczenia, e, macy oczywiście, bez broni, tak? I cel jest taki, żeby dotrwać do top pięć, więc co, widzimy się już w grze.
Ajajaj.
Dzień dobry.
No to tragedia jakaś wychodzi nam totalnie.
To już się rozpoczęło nagranie i no, mądralu.
No dobrze, no to niech ludzie wiedzą.
Ogólnie zrobiliśmy jedną próbę. Skończyło się tak, że wylądowało nas dwóch typów. Zabiliśmy ich kilofami. Potem znaleźli się snajperzy i zabili mnie. On uciekł. Odrodził mnie. Zabili mnie znowu. Znowu mnie odrodził. Na tej miejscówce, w okolicach tej góry. Znowu uciekaliśmy. Nawet rozumiecie, że strefa goniła, były ruszane, a oni tutaj stali pod drzewem i patrzyli na nas ze snajperek. A my tylko staliśmy za drzewkiem i tak czekaliśmy, aż to pójdą. Nie poszli. Ledwo doszliśmy.
Czekali na nas ciągle.
Zabili go. A jak już go zabili, ja chciałem podnieść kartę, złapałem kartę, zacząłem uciekać i jeszcze znowu mnie zestrzelili, bo się ze snajpy i znowu zdechłem.
Boże.
Gościu zrobił sobie na mnie...
Pełne drzewo.
Ja też mam pełny drzewo. Trzeba by się już budować.
No chyba na tej naszej górze byłoby najbliżej, co? W sensie wysokościowo, bo ona jest naprawdę wysoka.
No.
Jak myślisz? Wchodzisz już tam? Wchodzisz.
No, wchodzę, no.
To ja zniszczę tutaj ostatnie kamienie i idę do ciebie. Dużo leczenia, bo mam tylko medgiełkę.
Ja mam medgiełkę, trzy apteczki i pięć pot.
No ja mam... Trz... w sumie nic.
<laughs>
Ja teraz tylko liczę na to, że trafi się takie coś, że... No po prostu. Tak powiem.
Ja mam tam, ja, ja mam jeszcze dwie perki do odebrania, nie? To może, może jakieś szczęście przyjdzie.
Ja też. Właśnie na to liczę. Bo nawet nie mam jak w sumie zejść z tej wieży później.
Ja mam, ja ci dam katanę zaraz.
A, no to dobra, no to pół biedno, ale... Wiesz, to w sumie mam medgiełkę sto czterdzieści pięć użyć. Biję po jeden, to ja nawet... Nie, no dobra, zanim do ciebie dojdę, zanim tego... Całą medgiełkę zużyję i zostanie trzy apteki, to co ty tam masz.
Mam prawie dziewięćdziesiąty dziewiąty poziom.
Nawet z tych perek, nawet z tych perek wziąć by tą pizzę, nie? Czy coś takiego.
Nie wiem, czy jest, chociaż chyba jest cały czas. Działo obfitości bardzo mało leczy, ale wiesz, no. No.
Ale zawsze coś.
Wolno się regeneruje.
O, koniec.
Działo obfitości by się bardzo przydało, tak szczerze. Weź mi zostaw tutaj na górze apteczkę, to ja bym się wyleczył, żeby nie, nie stracić medgiełki. Jakby rzuć mi po prostu, wiesz, aptekę, ja się wyleczę po, po, tutaj po drodze.
No, no masz tutaj, no.
No, i ty się już buduj. Tam trochę tej medgiełki zużywam, tak maksymalnie dużo, żeby zostało jeszcze jeden sto użyć przynajmniej.
I mi już w ogóle zostało dziewięćset drewna tylko.
No ja mam pełne drzewo i kamień, to wiesz.
To się ta góra nam dużo, du, dużo pomogła, nie?
Wiesz co, ja chyba nawet się dam zabić, żeby się odregenerować trochę bardziej.
Czaj. Odbieram perki.
No. Ja się dam zabić, żebyś ty mnie podniósł, będę miał trzydzieści H P więcej.
<laughs>
My mastermind. Jakby wiesz.
No nie ma nic, no do jasnej cholery.
Miałem dwadzieścia, a będę miał trzydzieści bez leczenia. Podnieś mnie.
Czekaj.
Ty, jest skałkowy, ja przecież... A nie, nie mogę tego użyć, ale mógłbym... Przy schodzeniu, jakbym se strzelił pod dupę, to bym mógł, wiesz.
Ja ci zaraz dam katanę, czekaj.
Katana to też broń w sumie, tak wiesz, na logikę.
No ale żeby się odbijać, to nie.
I patrz, mam trzydzieści H P, ale nie użyję apteki.
Daj mi to lepiej te macy mi daj szybko.
Dałem ci.
Weź to.
Biorę na razie tego skałkowego. Ja też mam perki, może coś ciekawego będzie.
No ale ja nie mam nic.
Hmm. Wziąłem łowcę skarbów, że jak będziemy wchodzić do nazwanej miejscówki, tam wszystkich oznaczy.
Ja, ale tragedia.
Strzelec obfitości.
No super.
Wiesz co, masz aptekę?
Ja, ja mogę wziąć tą madgiełkę. Ja coś wezmę.
Ja wziąłem, mam, mam wszystko, co chciałem.
Ja to wezmę.
Przydałaby się ta sn- snajperka taka. Boże, taka snajperka ta, taka zwiadowcza, co tak pokazuje, gdzie jest strefa kolejna, no.
No. Wydałem siedemset drewna, siedemset złota na zdobycie czegokolwiek nowego.
A masz jeszcze kamień?
Nie, całe ci wydałem. Zostało mi osiemset drzewa.
A masz, a masz jakiś metal?
Nie, pięć metalu. Masz.
A ile masz drewna?
E, osiemset pięćdziesiąt. Tutaj walczą.
Okej, ja mam fulla.
Weź mi daj amunicję, jak może do tego krzemow-, krzem-, skrza-, no.
A, a jaka to, to jest amunicja?
Krzemieniowego. Do snipe. To sama. Jakby co to będę go używał, żeby sobie zejść, to chyba nawet jest lepsze niż katana, bo katana to bardziej widać.
O, blisko strefy.
I wyspa przed nami.
Super.
Zresztą, czy on, czemu ona się tak nisko respi, patrz.
Nie, ona, no ona trochę wyżej wyjdzie kon, końc, końcem końców.
Kurde, wydałem tyle golda, miałem ponad cztery kafy, miałem chyba czterysta, a mam trzy czterysta.
Oj.
Wezmę se, dzięki.
No co ty zrobiłeś, no?
Wziąłem sobie kluczyk. Miałeś trzy, a ja mam jeden. I jesteśmy happy. Ja tak szczerze mam działo obfitości, mgiełkę na stówę. Mam też klingę kinetyczną i pistolet krzemieniowy. O, dobrze robisz, dobrze robisz. A nie buduj się aż tak do przodu. Zatrzymaj się. Jeszcze czterdzieści sekund. Już nie stójmy tu, wiesz, bądź, wiesz, już tu stoimy, ale wiesz.
Czekaj, chodź tutaj, chodź tutaj, tu chodź. Okej.
Żeby nie spać, co znowu? <laughs>
Mhm.
Co, po co ty tak robisz? To jest strata materiału, to jest trzydzieści materiału. A jest na długość jednego.
No żeby się tak czaić w bok pomału, no.
Ale uważaj, bo pamiętaj, że to będzie szło z tej strony bardzo wolno, bo tu ma, że, e, będzie szło bardzo wolno, bo tu ma daleko do zamknięcia.
Ciężkie życie Skybase'owicza, nie?
No, no. Jeśli...
Ale taka snajpa na przykład bez amunicji też by się przydała, żeby tak sobie obserwować, nie?
No ja sobie przybliżam tym krzemieniowym, bo klingą to bym zrobił to samo co z tym młotem.
A co się stanie, jak przytrzymam prawy z, z tym z M P? Dobra, lepiej nie będę, lepiej nie będę.
E, to skoczysz jak atak i cię wyskoczy do przodu.
To lepiej nie.
Jakby masz do ataku, co nie? Ja sobie po prostu przybliżam lekko tym krzemieniowym, bo to jest zawsze lekkie zbliżenie, w sensie...
No.
Bardziej to jest przybliżenie kamery do postaci, to jest odległość tak gdzieś... Nie wiem, z pół metra bliżej, ale wiesz, mam jakby to bardziej skupione, to jako tako się coś tam bardziej przyglądnę. Tak samo widzę tam typów, którzy chodzą.
No, no. No i ja też takie, takie przecinki widzę, ale...
A nie, ja widzę trochę dokładniej, tam w budynku jeden łaził. W sensie, wiesz, u mnie to jeszcze pół biedy dojrzysz, jak oglądasz to moje nagranie, to widzisz, że ja mam to trochę jakby... Bardziej się to renderuje, jakby, wiesz.
Wiesz, o co mi chodzi.
No, no jesteśmy już top jedenaście.
Kurde, miecz by się fajnie przydało mieć. No szczerze, ja byłem do tego tak przeciwny, że to takie gówno. Teraz to w sumie jak robię te wyzwania, bo chcę mieć tego szturmowca, to jakoś nie, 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 nie jest źle. Nie buduj na razie dalej. Zobaczymy, czy to już starczy.
Mhm.
Chyba starczy.
Bo może teraz będzie strefa z powrotem, nie?
No, bo to już te. Patrz, nie, jeszcze nie.
O, daleko.
Kolejna będzie dopiero, kolejna.
No.
Buduj się za jakieś dziesięć sekund, piętnaście. Poczekamy, aż se stąd pójdą te gnojki. Bo pamiętaj, że z tej się będzie bardzo szybko zamykać.
No.
Przez chwilę mi się zdawało, że na naszej budowli ktoś za nami idzie gdzieś tam.
Ale to by było śmieszne, nie?
Szczerze chciałbym, żeby to się raz trafiło, coś takiego. Tutaj to już jest dawno. A nie, dalej walczą. Czy ta walka trwa, odkąd budujemy początek Skybase? Buduj się już pomalutku. Wiesz co, ja to może... Dobra, chciałem to pomniejszyć, ale tak patrzę, że z tej strony już biję po dwa.
Już ona się teraz cofa, nie? Będziemy praktycznie na samym środku.
No wiem.
No teraz jesteśmy na samym środku. No dobra, no nieważne na razie. Troszkę się tutaj tak... O.
Rób tą platformę znowu mniej szeroką, bo ja to tak edytuję teraz.
Dobra, o teraz będę to robić, bo... To, czekaj.
Patrz, co ja robię, idę za nami i po, po, pomniejszam naszą platformę.
I, i, czekaj. Tu jest człowiek, tu jest człowiek, tu jest człowiek. No tutaj uważaj z tym edytowaniem.
Wiem.
No. Top pięć, challenge już jest zaliczony.
Czekaj. Tego jednego nie pomniejszam, niech będzie taki. Albo chodź do mnie. I to, no.
No.
Tak. Tak pomniejszyłem całą drogę od tamtego punktu. Wiesz co, zbuduj jeden do przodu, zbuduj jeden do przodu. A nie, idealnie.
Ale daleko strefa. Ja.
O, żeż kur... Ej, teraz jak się to zbudować? trzysta metrów. Ja ci wywalę całe matsy, masz całość.
Czekaj, ja muszę... No.
Ja zostawiłem sobie pięćdziesiąt sztuk, mam czterdzieści dziewięć sztuk.
Ja muszę budować pełno, bo ja, bo jak mus, bo ja muszę skręcać, nie?
Tak, no, buduj, buduj.
Muszę budować pełno.
A tak, no, w sumie nie powinniśmy, bo ludzie, ale to wiesz.
No już trudno.
Ile masz matsów jeszcze?
Nie ma osiemset niecałe już.
O dobra, ja myślałem, że masz trzysta. Dojrzeję na lajcie. Powinniśmy.
Dasz mi też kapkę, żebym miał ze stówkę, jak dojdziemy do tego miejsca.
Ej, ale ta, ta strefa osiadła w najgorszym możliwym miejscu, nie?
A czemu? To?
No bo tak, bo tak daleko.
To to się zgadza, ale myślałem, że chodzi ci o biom przez chwilę.
A biom to, to nie, nie ma znaczenia. Ej, ale my w sumie to nigdy nie mieliśmy takiego p- problemu z tymi ma- macami, nie? Jak mamy teraz.
No nie. Chodź tutaj na róg i tyle, starczy.
Mam sto dziewięćdziesiąt dziewięć maca.
Czekaj, wywalę ci aż... Czekaj. Wiesz co, wywalę ci wszystko i po prostu wywal mi tak z pięćdziesiąt.
Czekaj.
To są całe pozostałe nasze macy, tak nie żeby coś. I wywal mi tak z pięćdziesiąt, żebym w ogóle jak już spadniemy, to żebym cokolwiek mógł zbudować. Ile masz?
Jesteśmy to top cztery.
Ile masz? Ile masz?
sto, sto dziewięćdziesiąt osiem.
To są jedni, to są drudzy.
Na, i, na, I na pewno strefa, kurde, tam będzie, nie? Na nasze szczęście.
Wiesz co, szczerze chciałbym, żeby się lekko nawet cofła, to byśmy po prostu zedytowali albo zostawili ich w pizdu.
No prawda, prawda.
Jest!
Je, jest! Jest. <laughs> To cofamy się, nie?
Zniszczymy! Kurde, to w tamtą stronę tak, będziemy musieli niszczyć. Nie stresuj mnie.
<laughs>
Gnojku, ja mam broń. Jakbym strzelił, to bym sam siebie zrzucił, ale ja mam broń.
No właśnie.
Ale mam drugą broń. Boże, chciałem kliknąć guzik i już bym zrobił zryw kataną.
Boże, a ja mam, a ja mam te świe- świetliki, żebym nie podpalił.
Prawie.
<laughs>
Patrz, jak fajnie w ogóle robię z tym. Tak, tak.
Hmm.
Tak obracam. Dobra, cofamy się, ale tak nie wiem, do połowy, tak na środek, żeby nie marnować maców, tak z pięć bloczków.
Top trzy.
Na kucaczku łaś.
Co to, co to za różnica? Ja, te dua oni się pod nami biją, czyli tu jest jedno, tu tam jest drugie i my jesteśmy trzeci.
Chodź do mnie, bo to edytuję.
Okej.
Myślę, że starczy.
Okay. No dobra, tutaj osz, o, bardzo duża oszczędność nam przyszła, nie?
No, a za chwilę w drugą stronę, więc ja tego chyba nawet nie wiem, czy bym to nie zostawił.
Ja bym już tutaj chyba si- siedział, wiesz? Już tutaj chyba bym został. Boże, co ty robisz?
Oni się strzelają cały czas pod nami.
To niech się strzelają.
Top pięć, trzy teamy. Oj, bot nas prawie, bot nas prawie zauważył, nie wychylaj się, bo prawie mnie zauważył.
Ej, tam jest jeszcze bot.
Ej, ten wskaźnik mu...
Ale strefa. Ej, patrz, jaka strefa idealna.
Ej, temu botowi jest problem, że się wska... Ty, ty, ty. Dobrze. Skolapsowali nas.
O nie.
Miło było cię poznać, druhu.
No rel. Ja nie, nie mam, nie mam czego się złapać. Nie, mam, dobra, zła- złapałem się.
O kur, prosto przy typach! Ty.
Co, co ty zrobiłeś?
Właśnie nie wiem, nie jestem pewien. Z góry, z góry, z góry!
Nie jesteś pewien? A, z góry.
A nie, bo strzeliłem sobie tym skałkowym pod nogi z tak z trzydziestu metrów na wysokości no połowy tej górki.
<laughs>
Powinienem dostać max trzydzieści obrażeń, nie wiem dlaczego.
No cóż, dobra, myślę, że to była wyczerpująca gra i myślę, że ona starczy.
No. Ale dobra, co spełniony, spełniony. No umówmy się, my nie jesteśmy zbyt dobrymi graczami, winów nie będziemy robić, no niestety.
No. <laughs> No niestety, takie życie.
Więc co, żegnam.
Pa, pa.